Kot Zen, czyli o muzyce i ciszy w teatrze. Spektakl kierowany do młodego widza jest pierwszą produkcją w cyklu edukacji teatralnej. Opowieść kota, który nie może odnaleźć się w świecie pełnym dźwięków, hałasów i słów. Kot Zen marzy o ciszy. Historia jest poprowadzona w taki sposób, aby jednocześnie przybliżać funkcję muzyki, czy też możliwości używania jej w teatrze.
Cały projekt polega na odczarowaniu, zdradzeniu, rozłożeniu na części pierwsze tego, z czego składa się przedstawienie teatralne. Nasi młodzi widzowie będą mogli dowiedzieć się, co to jest reflektor, co to jest sztankiet, jak cała machina teatralna wygląda. Zaprosimy dzieci tutaj do nas na scenę, czyli w bliskim kontakcie będą mogli się dowiedzieć wszystkiego, co w teatrze piszczy.
Chciałam zrobić ten spektakl, żeby to nie była lekcja na zasadzie wyjaśniamy to jest to, a to jest tamto, tylko całe wyjaśnianie o muzyce dzieje się poprzez historię z kotem, poprzez zdarzenie z kotem. Więc on jest dla mnie taką osią dramaturgiczną całego spektaklu, a że aktorzy mówią o muzyce, przy okazji wyjaśniają wszystkie zagadnienia muzyczne, no to kot jest na tej kontrze, czyli kot jest na ciszy.
Zapraszam wszystkich małych miłośników teatru, ale jak również tych, którzy jeszcze w teatrze nie byli, którzy teatru nie znają, na wszystkie spektakle tego naszego edukacyjnego cyklu, a zwłaszcza na ten pierwszy, który już w najbliższą niedzielę o godzinie 14 i o godzinie 16 serdecznie zapraszam do Zdrojowego Teatru Animacji.